Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dobry, witam Państwa dziesiątego listopada, w Wigilię Święta Niepodległości. Imieniny obchodzą Lena, Leon oraz Andrzej. Przysłowie: gdy łagodna jesień trzyma, będzie krótka, ostra zima. Mamy trzysta piętnasty dzień roku, do końca pozostało pięćdziesiąt jeden dni. Słońce wzejdzie o godzinie siódmej siedem, zajdzie o godzinie szesnastej dziesięć. Dzień trwa dziewięć godzin i cztery minuty. Jest krótszy od najdłuższego o siedem godzin i czterdzieści dwie minuty i jest dłuższy od najkrótszego o jedną godzinę i dwadzieścia jeden minut. Ważne święta, jakie dzisiaj obchodzimy, to Międzynarodowy Dzień Łamańców Językowych, Dzień Młodzieży i Światowy Dzień Nauki dla Pokoju i Rozwoju oraz Dzień Jeża. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że jeże pojawiły się na Ziemi około sześćdziesięciu milionów lat temu. Te bardzo sympatyczne zwierzątka są więc jednymi z pierwszych ssaków, jakie żyły na Ziemi. Około dziesiątego listopada tysiąc sto dwudziestego piątego roku Bolesław Krzywousty po zakończeniu zwycięskiej wyprawy na Pomorze Zachodnie sprowadził i osadził w Wielkopolsce około ośmiu tysięcy ludzi. Tacy osadnicy zamieszkali między innymi w Zieminie. W tysiąc czterysta dwudziestym czwartym roku Barbara z Reńska, żona właściciela Reńska Mikołaja, uwalnia swego brata Sędziwoja z Grzebieniska od swych roszczeń z tytułu dokumentu wiennego dotyczącego jej oprawy w Grzebienisku.
W tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku miasto Wielichowo płaci jeden złotych i osiemnaście groszy podwójnego szosu, płaci podatek od osiemnastu łanów uprawianych przez mieszczan, płaci podatek od jednego kotła gorzałki, czterech rzemieślników, czterech komorników i młyna wodnego korzecznika o jednym kole. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku roczna produkcja piwa w Wielichowie na podstawie czynszu dworskiego wynosiła dwieście beczek. Było to około trzydziestu ośmiu tysięcy sześciuset litrów piwa. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku na urząd cechmistrza cechu krawieckiego w Wielichowie został wybrany Łukasz Kapski. Urząd ten pełnił do roku tysiąc osiemsetnego. W tysiąc dziewięćset czternastym roku w Wielichowie na rynku odbył się ostatni jarmark w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Pierwszy jarmark w tym roku odbył się siedemnastego lutego, kolejne piątego maja i osiemnastego sierpnia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku funkcję kościelnego w kościele farnym w Wielichowie objął Leon Gajdziński. Leon zamieszkiwał na terenie Wielichowa i zarabiał na funkcji kościelnego pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Dodatkowo dorabiał sobie jako kopacz. Leon Gajdziński zmarł dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Władysław Sibilski rozpoczął pracę jako kościelny w kościele farnym w Wielichowie. Na jego wynagrodzenie składała się suma dwóch tysięcy złotych oraz dzierżawa dziesięciu morg ziemi. Pracował na tym stanowisku do pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy przeszedł na emeryturę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku ksiądz proboszcz Bolesław Filipowski, proboszcz parafii wielichowskiej, podpisał z Oddziałem Wojewódzkim Zrzeszenia Katolików Caritas w Poznaniu umowę użyczenia. Umowa dotyczyła nieruchomości, na której znajdowało się przedszkole, które dotychczas prowadzone było przez wielichowską parafię. dziesiątego listopada dwa tysiące dziewiątego roku we Wrocławiu zmarła profesor Sabina Kotlarek-Haus, lekarz hematolog i internista, wieloletni pracownik naukowy Akademii Medycznej we Wrocławiu. Sabina Kotlarek urodziła się dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Wielichowie. Jako córka pierwszego powojennego naczelnika Poczty Polskiej w Wielichowie Jana Kotlarka.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku ukończyła studia na Wydziale Lekarskim Akademii Medycznej we Wrocławiu i z tą uczelnią związała swą zawodową działalność. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć pracowała w Klinice Chorób Wewnętrznych. Zorganizowała i kierowała katedrą i kliniką hematologii i chorób rozrostowych od początku jej istnienia, to jest od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku do czasu przejścia na emeryturę, które, te, które to przejście na emeryturę było w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Utworzyła również ośrodek badawczo-naukowy w Polanicy Zdroju. Była konsultantem regionalnym z zakresu chorób wewnętrznych i hematologii. Współpracowała z wieloma ośrodkami naukowymi w kraju i za granicą, między innymi w Dreźnie, Lyonie i Cardiff. Specjalizowała się w chorobach wewnętrznych i me-, i hematologii. Jej zainteresowania naukowe dotyczyły optymalizacji nowoczesnej diagnostyki i leczenia chorób nowotworowych krwi i układu chłonnego. Była członkiem honorowym wielu towarzystw internistów, hematologów i transfuzjologów. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące piętnastego roku w Wielichowie miało miejsce odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej profesor Sabinie Kotlarek-Haus. Tablica umieszczona została na budynku Poczty Polskiej w Wielichowie, w którym profesor Sabina Kotlarek przyszła na świat. Tą informacją kończę kartkę z kalendarza z dziesiątego listopada. Dziękuję Państwu za poświęcenie uwagi, za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Państwa na nasze media społecznościowe. Przede wszystkim zachęcam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. A ja czekam na Państwa w kolejnym dniu. Będzie to kartka z kalendarza z jedenastego listopada. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.